Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Tym razem chciałbym poruszyć temat pozycjonowania, a dokładniej jak moglibyśmy taki tajny pakt związać z Google, konkretną firmą, z którą tak naprawdę warto byłoby taki pakt zawrzeć o tym, że nasza strona będzie sobie szła do góry, a konkurencji niekoniecznie. No to jak to zrobić? Na ten temat właśnie dzisiejszy film. Zapraszam! Na początku Cię niestety rozczaruję. Zawarcie paktu z Google nie wchodzi w rachubę. Nie da rady. Nie da rady się z tą firmą w ten sposób dogadać. Po prostu firma ma przyjęty pewien sposób działania. Już od początku swojej działalności założyła pewien tok rozumowania, założyła pewien tok swojej pracy oraz tego, jak będzie działała firma, jak będzie się rozwijała, w którym kierunku będzie podążała i kto dla niej jest najważniejszy. W takim mocnym skrócie, często ludzie, którzy zlecają pozycjonowanie, czy tworzą w ogóle strony najpierw, a później zlecają pozycjonowanie, nie zdają sobie z tego sprawy, że na dzień dzisiejszy Google to jest firma, która ma w okolicach 90% rynku wyszukiwania. To nie jest tak, że możemy sobie ją odpuścić. Możemy sobie spróbować odpuścić te pomniejsze, typu Blink, typu parę jeszcze innych. Może te niekoniecznie mogą nas aż tak bardzo interesować. Ze względu na to, że Google jest w tym momencie najważniejszym graczem na rynku wyszukiwarek, raczej nasza strona musi być tak zrobiona, aby Google chciało w ogóle z nami rozmawiać o tym, żeby łaskawie zamieścić treść w swoich wynikach wyszukiwania właśnie z naszej strony. Jeżeli tak, no to musimy spełnić pewne wymagania, które ma Google. Jakie to są wymagania? One się cały czas zmieniają, ale jedno z najważniejszych jest podstawowe. To się nie zmieniło od początku powstania firmy Google. Mianowicie najważniejszy jest użytkownik. I tu uwaga! Najważniejszy nie jest użytkownik, który stworzył sobie stronę firmową, czy bloga, czy coś tam innego, sklep internetowy i ma zamiar tutaj rzucić cały świat na kolana tym, co tam ma. Nie. Najważniejszy jest użytkownik końcowy. To ten, który w wyszukiwarkę wpisze opony Lublin, wulkanizator z Lublina, krawcowa z Lublina, budowanie domów Warszawa, układanie parkietu Poznań, Wrocław fotograf, czy inne tego typu słowo. To on ma dostać jak najszybciej informację i tutaj ciekawostka, firma Google bardzo się cieszy, wręcz dąży do tego, aby, może to jest zaskoczenie, klient jak najszybciej uciekał z ich strony. To jest ciekawe, że właśnie tym się chwalą, że firma Google dąży do tego, aby klient spędzał na ich stronie jak najmniej czasu. Inni chcą odwrotnie, żeby na stronie twojej, mojej klient był jak najdłużej, jak najbardziej czerpał treści, dowiadywał się i tak dalej, a w końcu może zdecydował się na to, co proponuje na tej stronie. Firma Google działa na zasadzie takiej, że jak najszybciej dostarcza wynik wyszukiwania i ten wynik powinien być tak dobry, że klient klika i już więcej na Google nie wchodzi. Bo to, co kliknął, jest odpowiedzią na to pytanie, które zadał, wpisując je w pasku wyszukiwania na głównej stronie Google. Jeżeli to zrozumiesz i to pojmiesz, będziesz wiedział, w jaki sposób podejść do pozycjonowania swojej strony. Ale aby dogłębnie i dokładnie to wszystko wyjaśnić, bo tym dzisiaj chciałbym zająć się, tym razem troszkę dłuższym filmie, to postanowiłem przedstawić Ci te 10 przykazań Google.
Te informacje, które Google udostępnia na swoich stronach. Może nie na pierwszej stronie, nie na głównej stronie, ale jeżeli chcesz to znaleźć, to znajdziesz. No na pewno znajdziesz to w opisie do tego filmu. W każdym razie te rzeczy chcę dzisiaj, w dzisiejszym filmie Ci przedstawić, abyś wiedział, abyś wiedziała, jakie jest podejście firmy Google do użytkownika. Swoją drogą, zanim udostępnię Ci poszczególne punkty, zastanów się, czy niektóre punkty nie warto by było przenieść na łono własnej firmy, własnej działalności? Pomyśl o tym. 10 prawd potwierdzonych przez Google. Spisaliśmy te 10 prawd, gdy firma Google miała zaledwie kilka lat. Od czasu do czasu przeglądamy tę listę, by sprawdzić, czy nadal jest aktualna. Mamy nadzieję, że jest, gdyż czujemy się za to odpowiedzialni. Punkt pierwszy. Skoncentruj się na użytkowniku, a reszta przyjdzie sama. Od samego początku koncentrujemy się na dostarczaniu użytkownikom najlepszych możliwych rozwiązań. Niezależnie od tego, czy projektujemy nową przeglądarkę internetową, czy dopracowujemy wygląd strony głównej, bardzo dbamy o to, by nasze usługi służyły przede wszystkim użytkownikowi, a nie naszym wewnętrznym celom lub wynikom finansowym. Interfejs naszej witryny jest przejrzysty i prosty, a strony wczytują się natychmiast. Nigdy nie sprzedajemy pozycji w wynikach wyszukiwania, a reklamy są nie tylko wyraźnie oznaczone, ale też zawierają odpowiednią treść i nie rozpraszają użytkownika. Uważamy, że tworzone przez nas nowe narzędzia i aplikacje powinny działać na tyle dobrze, by użytkownik nie zastanawiał się, jak należałoby je zaprojektować. Punkt drugi. Najlepiej robić jedną rzecz dobrze, naprawdę dobrze. Zajmujemy się wyszukiwaniem. Dzięki jednej z największych grup badawczych, która koncentruje się wyłącznie na rozwiązywaniu problemów dotyczących wyszukiwania, wiemy, co robimy dobrze i jak moglibyśmy robić to lepiej.
Zajmując się trudnymi zagadnieniami, mogliśmy wielokrotnie rozwiązywać złożone problemy i stale udoskonalać usługę, która milionom użytkowników umożliwia szybkie i bezproblemowe znajdowanie informacji. Nasze zaangażowanie w udoskonalanie wyszukiwania pozwoliło nam zdobyć stosowną wiedzę o nowych usługach, np. Gmailu i mapach Google. Mamy nadzieję, wprowadzając potęgę wyszukiwania na jeszcze nieodkryte obszary oraz pomagać użytkownikom w uzyskiwaniu dostępu do większej ilości stale przybywających informacji i korzystaniu z nich. Punkt trzeci. Lepiej szybko niż powoli. Wiemy, że Twój czas jest cenny. Gdy szukasz odpowiedzi w internecie, chcesz ją znaleźć jak najszybciej, a naszym zadaniem jest to umożliwić. Google jest prawdopodobnie jedyną firmą na świecie, której zależy na tym, by użytkownicy jak najszybciej opuszczali jej stronę. Dzięki odrzuceniu nadmiarowi bitów i bajtów z naszych stron oraz zwiększeniu wydajności środowiska obsługi wielokrotnie pobiliśmy własne rekordy szybkości. Średni czas zwrócenia wyników wyszukiwania to ułamek sekundy. Szybkość ma duże znaczenie w przypadku wszystkich naszych nowych usług, takich jak aplikacje mobilne czy przeglądarka Google Chrome, której szybkość działania odpowiada standardom obowiązującym obecnie w sieci. Stale pracujemy nad dalszym przyspieszaniem funkcjonowania wszystkich usług. Punkt czwarty. W internecie panuje demokracja. Wyszukiwarka Google działa, bo przy określaniu stron, które oferują wartościowe treści, polega na opiniach milionów ludzi publikujących linki na innych stronach. Oceniamy ważność każdej strony internetowej, korzystając z ponad 200 wskaźników oraz różnych technik, w tym opatentowanego algorytmu PageRank, umożliwiającego analizowanie, które witryny są wskazywane na innych stronach w internecie jako najlepsze źródła informacji. Ta technika rozwija się wraz z powiększeniem się internetu, bo każda nowa strona zawiera kolejny fragment informacji i stanowi głos do policzenia. Oprócz tego aktywnie uczestniczymy w pracach nad oprogramowaniem typu open source, w którym innowacje są efektem wspólnych wysiłków wielu programistów. Punkt piąty. Nie musisz być przy swoim biurku, by potrzebować odpowiedzi.
Ludzie stają się coraz bardziej mobilni, oczekują dostępu do informacji w dowolnym miejscu i czasie. Wprowadzamy nowoczesne technologie i oferujemy nowe rozwiązania w dziedzinie usług mobilnych, które umożliwiają użytkownikom z całego świata wykonywanie wielu zadań na telefonie. Od sprawdzania poczty e-mail i wydarzeń w kalendarzu po oglądanie filmów, nie wspominając o różnego sposobu rodzajach dostępu do wyszukiwarki Google. Mamy też nadzieję przyczynić się do powstawania licznych informacji dla użytkowników urządzeń mobilnych dzięki Androidowi, bezpłatnej platformie mobilnej typu open source. Android wprowadza do świata urządzeń mobilnych otwartość, która ukształtowała internet. Nie tylko przynosi korzyści użytkownikom, którzy mają większe możliwości wyboru i dostępu do nowych, innowacyjnych produktów mobilnych, ale też umożliwia uzyskiwanie dodatkowych przychodów operatorom, producentom i programistom. Punkt szósty. Możesz dobrze zarabiać, nie czyniąc zła. Google to przedsiębiorstwo. Przychód jest generowany dzięki udostępnianym firmom technologii wyszukiwania i sprzedawaniu reklam wyświetlanych w naszej witrynie oraz na innych stronach w internecie. Setki tysięcy reklamodawców z całego świata korzystając z programu AdWords, by promować swoje produkty, a setki wydawców z programu AdSense, by pokazywać reklamy dopasowane do treści ich stron. Aby zagwarantować jak najwyższy poziom usług wszystkich użytkownikom, zarówno reklamodawcom, jak i pozostałym, opracowaliśmy zestaw wytycznych dotyczących naszych programów i metod reklamowych. Punkt A. Nie pozwalamy na wyświetlanie reklam na stronach wyników wyszukiwania, jeśli nie dotyczą one tylko wyników. Jesteśmy pewni, że reklamy mogą zawierać przydatne informacje tylko wtedy, gdy pasują tematycznie do szukanych danych. Dlatego niektóre wyszukiwania nie powodują wyświetlania żadnych reklam. Punkt B. Uważamy, że skuteczna reklama nie musi być krzykliwa. Nie akceptujemy reklam w wyskakujących okienkach, które przeszkadzają w oglądaniu wybranych treści. Odkryliśmy, że reklamy tekstowe o tematyce odpowiadającej potrzebom czytających je osób generują znacznie większą ilość kliknięć niż reklamy wyświetlane w sposób losowy. Każdy reklamodawca, zarówno mały, jak i duży, może skorzystać z tego wysoce ukierunkowanego medium. Punkt C. Reklamy w Google są zawsze wyróżniane jako linki sponsorowane, dzięki czemu nie naruszają integralności wyników wyszukiwania. Nigdy nie modyfikujemy pozycji w rankingu, by umieścić naszych partnerów wyżej w wynikach wyszukiwania. Nikt nie może kupić lepszej pozycji PageRanku. Nasi użytkownicy wierzą w obiektywność Google i żadne krótkoterminowe korzyści nie skłonią nas do naruszenia tego zaufania.
Punkt siódmy. Zawsze znajdzie się więcej informacji. Po dodaniu do indeksu większej liczby internetowych stron HTML niż w przypadku jakiegokolwiek innej usługi wyszukiwania, nasi inżynierowie zwrócili uwagę na informacje, które nie były tak łatwo dostępne. Czasami była to kwestia integracji nowych baz danych, np. dodania katalogu firm wraz z funkcją wyszukiwania numeru telefonu i adresu. Inne działania wymagały bardziej twórczego podejścia, np. dodania możliwości wyszukiwania wiadomości w archiwach, patentów, czasopism naukowych, miliardów obrazów, miliardów książek. Nasi badacze stale szukają nowych sposobów na udostępnianie wszystkich informacji na świecie użytkownikom, którzy poszukują odpowiedzi. Punkt ósmy. Potrzeba dostępu do informacji nie zna granic. Firma Google powstała w Kalifornii. Jednak naszą misją jest ułatwianie dostępu do informacji na całym świecie i w każdym języku. Dlatego mamy biura w ponad 60 krajach. Utrzymujemy przeszło 180 domen internetowych, a więcej niż połowę naszych wyników wyszukiwania udostępniamy użytkownikom spoza Stanów Zjednoczonych. Oferujemy interfejs wyszukiwarki Google przetłumaczony na ponad 130 języków oraz możliwość ograniczenia wyników do treści w danym języku. Pracujemy nad udostępnianiem naszych pozostałych aplikacji oraz usług w jak największej liczbie języków i dostępnych formatów. Nasze narzędzia do tłumaczenia pozwalają użytkownikom czytać treści napisane po drugiej stronie globu w nieznanym im języku. Dzięki tym narzędziom oraz pomocy tłumaczy ochotników znacznie zwiększyliśmy zakres i jakość usług oferowanych przez nas nawet w najdalszych zakątkach świata. Punkt dziewiąty. Bez garnituru też można być poważnym. Założyciele Google stworzyli firmę z zastrzeżeniem, że praca powinna być wyzwaniem, a wyzwanie zabawą. Wierzymy, że wspaniałych twórczych osiągnięć jest więcej, gdy w firmie panuje właściwa kultura. Nie oznacza to tylko lamp lawowych i gumowych piłek. Podkreślane są osiągnięcia zespołu i duma z indywidualnych dokonań, które składają się na ogólny sukces firmy. Naszą nadzieję podkładamy w naszych pracownikach, pochodzących z różnych środowisk, energicznych ludziach z pasją i twórczym podejściem do pracy, zabawy oraz życia. Atmosfera może być swobodna, ale gdy nowe pomysły rodzą się w kolejce w kantynie, na spotkaniu zespołu czy w sali gimnastycznej, są prezentowane, testowane i wprowadzane w życie z szybkością, która może przyprawić o zawrót głowy.
Takie pomysły mogą stać się podstawą nowego produktu używanego na całym świecie. Punkt 10. Świat to za mało. Uważamy, że bycie wybitnym w danej dziedzinie to dopiero początek, a nie cel. Wyznaczamy sobie cele, których nie możemy jeszcze osiągnąć, bo wiemy, że starając się je zrealizować, mamy szansę znacznie przekroczyć własne oczekiwania. Stosując metody innowacji i iteracji, przyjmujemy sprawdzone rozwiązania, a potem udoskonalamy je w nieoczekiwany sposób. Gdy na przykład jeden z naszych inżynierów stwierdził, że wyszukiwanie działa dobrze w przypadku poprawnie zapisanych słów, zaczął się zastanawiać, jak funkcja wyszukiwania poradzi sobie z literówkami. Następnie stworzył intuicyjny i funkcjonalny moduł sprawdzania pisowni. Nawet jeśli nie wiesz dokładnie, czego szukasz, znalezienie odpowiedzi w internecie to nasz problem, a nie twój. Staramy się przewidzieć potrzeby naszych globalnych odbiorców, zanim oni sami o nich powiedzą, oraz spełnić je dzięki produktom i usługom, które wyznaczają nowe standardy. Gdy zaprezentowaliśmy Gmaila, udostępniał on więcej miejsca na dane niż jakakolwiek inna usługa poczty e-mail na rynku. Obecnie taka oferta wydaje się oczywista, ale teraz obowiązują zupełnie inne standardy dotyczące pamięci masowej przeznaczonej na e-maile. Właśnie takie zmiany chcemy wprowadzać i zawsze szukamy nowych obszarów wymagających udoskonalenia. W ten sposób stałe niezadowolenie z bieżącego stanu rzeczy jest siłą napędową do naszych działań. 10 prawd potwierdzonych przez Google, czy jak kto woli 10 przykazań Google, które przedstawiłem, zawierają podstawowe informacje na temat tego, jak są traktowani użytkownicy, jak są traktowani ci, którzy udostępniają treści, jak są traktowani reklamodawcy, jak są odpowiednio dopasowywane reklamy. Miałaś okazję dowiedzieć się też, że są sytuacje, kiedy reklamy się nie pojawiają. No i dlaczego się nie pojawiają? To spora dawka wiedzy i informacji na temat tego, jak działa Google. Warto ten film nawet kilka razy sobie obejrzeć, aby zrozumieć, czym kierują się twórcy czy szefowie tej firmy. Mając to pojęcie, łatwiej będzie Ci zrozumieć, jak powinna wyglądać Twoja strona, jakie informacje klient powinien znaleźć na Twojej stronie, jakie informacje Google powinno znaleźć na Twojej stronie, aby okazała się ona godna pokazania jej w wynikach wyszukiwania.
Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli uważasz, że treść jest ciekawa i warta pokazania dalej, bardzo Cię proszę, wybierz przycisk udostępnij i link wklej w social mediach, czy wyślij mailem do znajomych. Udostępnij. Dzielmy się wiedzą. Ta wiedza jest dosyć istotna, więc nie trzymajmy jej dla siebie. Dzielmy się wiedzą z innymi. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego życzę Ci i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.